Znalazłem trik, który jest zdecydowanie lepszy od tych wszystkich, które testowałem. Nie trzeba nic kupować, nie trzeba nic kombinować. Prosty sposób na to, żeby obniżyć poziom glukozy we krwi, poprawić swój metabolizm w domu. Zerknijcie do końca, bo to odkrycie jest top. W ubiegłym roku dr Hamilton z USA odkrył jeden mięsień, który zajmuje praktycznie 1% naszego ciała, a który powoduje, że jeśli go uruchomimy, obniży nam poziom glukozy nawet o, zobaczycie ile o, bo przetestowałem to osobiście, pod koniec filmiku będzie wszystko sprawdzone, czy mówi prawdę. Posłuchajcie, co mówią inni, jak rekomendują. Ja natomiast sprawdzę te ich twierdzenia i zweryfikujemy w praktyce, jak to wygląda, czy faktycznie to działa, czy też nie.
To jak ćwicząc jeden mały mięsień na naszej nodze, można wyhamować cukrzycę oraz inne choroby metaboliczne, a w tym otyłość, miażdżycę oraz nadciśnienie. Ta prosta i skuteczna metoda, bez leków, igieł oraz strzykawek, naprawdę działa. Dowiedli tego naukowcy 2 miesiące temu.
Grupa naukowców z USA pod okiem profesora Marka Hamiltona z Uniwersytetu w Houston odkryła, że mięsień płaszczkowaty łydki potrafi podkręcić metabolizm na wiele godzin. W toku badań okazało się, że praca tego mięśnia wyrównuje poziomu glukozy we krwi i zmniejsza zapotrzebowanie na insulinę. Pomimo faktu, że mięsień płaszczkowaty stanowi zaledwie 1% masy ciała, jest w stanie zwiększyć tempo metabolizmu i z łatwością podwoić, a czasem nawet potroić utlenianie węglowodanów w całym organizmie. Pewne jest natomiast, że mięsień płaszczkowaty potrafi wykonać potężną pracę. Wynika to z jego specyfiki, a mianowicie z rodzaju paliwa, którego potrzebuje. Podczas kiedy praca innych mięśni napędzana jest przez glikogen, mięsień płaszczkowaty czerpie energię z cukru i kwasów tłuszczowych zawartych we krwi. To pozwala mu na wielogodzinną pracę bez uczucia zmęczenia. Mięsień płaszczkowaty jest to mięsień, który znajduje się w tylnej części goleni i porusza stawem skokowym.
Wiemy, że choroby takie jak cukrzyca, stan przedcukrzycowy, choroby układu krążenia i demencja mają główną przyczynę metaboliczną. My i inni przyjrzeliśmy się temu mięśniowi zwanemu mięśniem płaszczkowatym. Jest to podstawowy mięsień, którego używamy w dolnej części nogi do stania, chodzenia i biegania. Ma zupełnie inny zestaw właściwości anatomicznych i komórkowych, które czynią go wyjątkowym. Dowiedzieliśmy się, że jeśli możesz aktywować mięsień w określony sposób, to zużyje on więcej energii niż normalnie. Z zewnątrz wygląda to prosto, ale czasami to, co widzimy gołym okiem, to nie cała historia. Specyficzny rodzaj skurczów płaszczkowatych, który opracowaliśmy i testowaliśmy, nazywamy pompką płaszczkowatą. Możesz to robić siedząc, co jak wiemy, robimy często, ponieważ przeciętny człowiek siedzi około 10 godzin dziennie. Z zewnątrz, jeśli powiększysz kostkę, będzie to wyglądało bardzo podobnie do chodzenia, także kostka się zgina, a pięta unosi się. Jednak wewnętrznie jest dokładnie odwrotnie. I to jest część sekretnego triku, że zamiast tego, podczas wykonywania tej czynności, mięsień jednocześnie się skraca, podczas gdy neurony ruchowe intensywnie się aktywują.
W przypadku chodzenia dzieje się dokładnie odwrotnie, ponieważ mięsień jest wyłączany, gdy pięta zaczyna się unosić. Wykazaliśmy, że ludzie mogą obniżyć poziom glukozy we krwi podczas jednej sesji wykonywania skurczów mięśnia płaszczkowatego o około 50%. A wielkość rywalizuje z tym, co można zobaczyć po godzinach ćwiczeń lub jakimkolwiek innym rodzaju terapii. Nie znamy żadnego podejścia terapeutycznego, nawet najsilniejszych farmaceutyków, które zbliżają się do zwiększenia tempa przemiany materii w takim stopniu, jak aktywacja 1% masy ciała poprzez długotrwałe skurcze mięśnia płaszczkowatego. To, co opracowaliśmy, to sposób, w jaki ludzie mogą utrzymywać aktywność skurczową mięśni przez wiele godzin, a nie minut. W ten sposób mogli użyć specjalnej mieszanki paliw. Zamiast używać glikogenu domięśniowego, który jest zmagazynowanym węglowodanem, byli w stanie użyć paliw pochodzących z krwi, takich jak glukoza we krwi i lipoproteiny krwi. Chciałbym Ci powiedzieć, że jest to prosta nowa sztuczka fitness. To nie jest hak. Nie jest to tak proste, jak po prostu uniesienie pięty lub podniesienie nóg, gdy siedzisz, potrząsasz nogą lub wiercisz się. To bardzo specyficzny ruch, który został zaprojektowany, w którym używamy pewnych technologii, które niekoniecznie są dostępne publicznie, chyba że jesteś naukowcem i wiesz, jak z nich korzystać. Chodzi raczej o to, że ludzkie ciało ma w sobie coś, co zachowało zdolność do pracy przez wiele godzin bez końca, bez zmęczenia i robi to przy użyciu innej mieszanki paliwowej. To tak, jakbyśmy odkryli nowy organ. Mimo że tam jest, widzieliśmy go, ale nie wiedzieliśmy, jak go prawidłowo używać, aby zoptymalizować nasze zdrowie.
Skończmy z tym gadaniem, teraz przejdźmy do praktyki, zobaczymy, czy to działa. Wypiłem 21 gram cukru, żebym miał czystą próbę, na czczo. A następnie po 10 minutach zrobiłem 40 ćwiczeń, jak na załączonym obrazku, i ponawiałem je co 5 minut. Widziałem, co się dzieje na bieżąco z poziomem glukozy we krwi i co 5 minut robiłem kolejne 40. Zrobiłem takich rund 4, więc w sumie 160 ćwiczeń nogami, podnoszenie nóg na płaskiej powierzchni. Warto udostępnić ten film. Niech inni czerpią z tego dobrodziejstwa samo dobro. I co się wydarzyło? Zerknijcie na poziom glukozy we krwi. Ja nie mogę. Ja miałem plus 60 bez żadnych ćwiczeń na czczo, tak tutaj tylko plus 25. Więc wychodzi na to, że nawet więcej niż 50% to ćwiczenie redukuje poziom glukozy we krwi. Jestem w ogromnym szoku. Czułem trochę, faktycznie, czułem trochę w nogach takie małe zakwasy, ale to ćwiczenie można wykonywać siedząc w domu, nawet przy biurku, odpowiednim sposobem, jakim zerknijcie. Ćwiczenie tego mięśnia jest proste. Możemy go wykonać zarówno na siedząco, jak i na stojąco. Jeżeli ćwiczymy na stojąco, wystarczy, że uniesiemy całe ciało na palcach, a następnie go opuścimy. Natomiast jeśli wykonamy to ćwiczenie na dowolnym wzniesieniu, na przykład na schodku, ćwiczenia będzie bardziej intensywne, ponieważ uzyskamy większy zakres ruchu w dół. Jeśli wykonujemy to ćwiczenie na siedząco, warto go wykonać z obciążeniem w okolicy kolan. <clears throat> Pamiętajcie natomiast, że ćwiczenia mięśnia płaszczkowatego nie zrekompensują nam wielu godzin siedzenia przy biurku. To nie zwalnia nas z uprawiania sportu czy też codziennych spacerów.